Wow, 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 wow. Walą jak... Oszaleli, naprawdę, Niemcy oszaleli. Przyjechaliśmy tylko na wakacje, panowie. Wow, wow, wow. Dobra, tego musimy go załatwić. Cześć i czołem wszystkim. Widzimy się w mini małej serii, jak powiedziałem w poprzednim moim odcinku. Nie wiem, jak kolejność będzie, więc jak nie, to będzie tak. Cześć i czołem wszystkim, tu Radian. Widzimy się Call to Arms, Gate or Hell, Gates of Hell, Off, Off Front, tak. A po polsku można to nazwać Wrota Piekieł. Yy, zagramy sobie w, najnow-, w najnowszym D L C-ku, który niedawno wyszedł, w Call to Arms, yy, Liberty, który się nazywa, jak dobrze pamiętam, D L C, który daje nam grywalną nową frakcję w U S A i zagramy dzisiaj w kampanię. Yy, wybierz kampanię Liberation, rocznik czterdziesty czwarty czterdziesty piąty. Jest to kampania U S A, lądowanie Amerykanów na Normandii i wyzwalanie Europy przeciwko jarzma armii niemieckiej. Tak, to będziemy dzisiaj grali w miniserii kampanii. Tak, pierwszy jest w innej miniserii kampanii Call to Arms gramy Niemcami Flensburg, Flensburg, Festung Europa. Jest to kilka misji też tak samo obronnych przeciwko obronnych atakujących, nie wiem dokładnie, yy, przeciwko Amerykanom i aliantom, a my tu zagramy teraz kampanię pierwszą, dzień, yy, dzień dni, dzień dni? A dzień, dzień zero? Dziwna nazwa, dobra, nieważne, na poziomie trudności, tą kampanię przeszłem sam, bo chciałem ciekawe wygląda jak to wygląda, ciekawe zobaczyć i powiem, że bardzo interesujące, standardowo powiem wam, lądowanie w Normandii, wiecie, tyle filmów jest, tyle gier o tym tematyce, że można było gadać, gadać i jeszcze raz gadać, więc mamy to nasze minimalne lądowanie Amerykanów na plaży w Normandii, plażę Omaha i tak dalej. Dobra, no to let's go, panowie.
sixth of June nineteen forty-four. Operation Overlord has begun. The largest armada of warships ever is crossing the English Channel towards France. Five beaches on the Normandy coast are about to be stormed in an enormous amphibious assault. The beaches, cluttered with obstacles and mines, are heavily defended by what the Germans call the Atlantic Wall, which stretches from the north of Norway all the way to France's south border with Spain.
Careful planning and reconnaissance has shown that it's essential to take out specific parts of the Atlantic Wall before the beaches are stormed by the Allies. One of them is the German howitzer battery at Pointe du Hoc. This six-gun battery sits on top of a high cliff that overlooks the Omaha and Utah beaches, surrounded by an extensive system of trenches and defended by infantry and A A guns. This position is a serious threat, which must be eliminated as soon as possible. It is up to you and the second Ranger Battalion to scale Pointe du Hoc and silence the battery. In this mission, you will be put in the shoes of Lieutenant Colonel Rudder, commander of the battalion. You will land on the small beach and fight your way to the top. Once at the top, you must drive the defenders away and find the gun emplacements. Find them and destroy them. Then take up a defensive position and fend off any counterattacks. You will get support from the U S S Satterlee and the U S Air Force if needed. This is where the liberation of Europe starts. The eyes of the world are upon you. Give 'em hell.
Rangers, sailors, and airmen of the Allied Expeditionary Force, you are about to embark upon the great crusade toward which we have striven these many months. The eyes of the world are upon you. The hopes and prayers of liberty-loving people everywhere march with you.
Let's go, Rangers! Secure a foothold on the beach! There are ladders all over the cliffs! Use them to get to the top and then assault the fortification!
Dobra, już mamy nasze oddziały dowodzone tutaj, idźcie za mną. Oddziały. Tu mamy tą całą plażę najeżoną bunkrami, Niemcami, karabinami. O, pięknie, tak pięknie. Super. Rzeź i zabijanie. To jest to. Dobrze pamiętam tu... A to za chwilę. O, właśnie o to mi chodziło. Uratujemy tych naszych żołnierzy, tych dwóch. Weźmiemy ten, nawet ten cały oddział. Albo nawet nie oddział. Ale zanim pójdziemy, poczekaj, zapiszemy. I jeszcze jedna sprawa, muszę zobaczyć jakiś szybki zapis. Jeśli tu jest szybki zapis. Zaraz wracamy. Dobra, musiałem trochę wziąć ciszę i jednocześnie... Nie wiem, gdzie jest szybki zapis, dobra. Oddziały, nawet jedna armia idzie. Dobra, idzie ze mną. Musimy uratować naszych towarzyszy z lotników tutaj.
I jeden żołnierz powinien wystarczyć. Ła, ła, ła. O, Grant, super, piękny dźwięk. Ping! Dostał. Och, dostał, ping. Ej, zniknął. Ach, już jest trup. Okej. Dostał. Patrz jeszcze, do tatusia. Czy nie? Dobra, mamy tą powietrzną desantówkę, uratowaliśmy. I to jest snajper. O, tak, to jest dobre. To snajper się bardzo przyda. Dobra, niech powietrze desantówka, desant, nie powietrze desantówka, tylko lotniczy, lotnictwo to jest, tak? Wróć. Yy, nie, powietrze desantowa, oddziały. Okej, dobrze mówiłem. Oni się przydadzą. Mówię, naszych trzeba ratować. Yy, tak. Musimy iść teraz tutaj. Do okopów. To są linki? Mhm. Interesujące. Najlepiej będzie tutaj pójść, bo jak dobrze pamiętam, tu centralnie karabin maszynowy tutaj, ale żołnierz i karabin maszynowy pod lufą, pod sobą. Ej, to nie jest za dobre połączenie. Co tu mamy? Okej, oddziały. Pokaż mi tego. I gdzieś tu były trupy są, tak. Pokaż mi, może masz lepszą broń. Okej, masz tą broń. Bardzo mi się przydał yy, spec od granatnika przeciwpancernego chyba najlepiej. Rangersów, dowództwo, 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 oddział, dowództwo, L K M. O, jest, Pepi przy, przeciwpancerny, dobra, bierzemy go. Niech on idzie.
Franek, zobacz mi tutaj i bierz to wszystko, co ma. Wyrzucić ten pistolet, nie potrzebujesz do szczęścia ten pistolet, bierz wszystko, co on ma tutaj. Eee, weź mi jeszcze może wywal mi ten. Weź ten granatnik, granat wyrzuć i weź apteczkę. Dobra, idziemy. I uzbroj mi się karabin. No. Dobra. Co tu mamy? Tu też mamy kolejne oddziały. Są najlepiej jak te wszystkie oddziały, które są tutaj. Niech mi się tutaj przygotowują, ta. I nasze, no, te nasze powietrze desantówka też niech idzie tutaj. Wywal mi z tego pojazdu, bo mi się nie przydacie już. Do szczęścia. Ale możecie mi zobaczyć, co tu jest. Może jakaś broń tu jest. Nie R K. O, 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 o. Bierzemy go. Bierzemy. Bardzo przyda mi się. Wiesz co? Nawet pistolet wywalimy. Inaczej. Tak, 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 tak. Okej, i jesteś już elitarnym jednostką przy, przeciwpiechotną. <laughs> Dobra. Trzeba jakoś korzystać. Poczekaj, możesz zobaczyć też tutaj? Przydał mi się taki więcej takiej piechoty. O. A to nie tam... A, to jest tam powietrze desantówka. To nie. Powietrze desantówkę to nie będziemy zmieniać. Yy... Mm, mm. Wylecz mi się. Tu są medycy. O, ty. Idź mi tutaj. Idź mi tutaj wziąć ten, yy, do tej łodzi transportowej. O nie, już pusta. Już ktoś pomyślał tak jak ja. Słabo. Kurka, kolejny. Słabo. Eee, daj mi tutaj do tego. A no ta, bo to są zwykłe. Tu jest yy, karabin maszynowy. Trochę tych piechoty mamy i pójdziemy do góry, będziemy tu wyzwalać Europę. O, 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 o tak. Karabin. To, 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 to. Yy, saperka? Hmm. Saperka może nie będzie potrzebna, saperka do szczęścia. Karabin na pewno się przyda.
Broń. Broń to jest yy, brytyjska broń, jak dobrze pamiętam. Jest tak oldschoolowa, tak już ikoniczna broń. Z magazynkiem u góry, przeładowywanie. To chyba każdy wie, że to jest brytyjska broń. Ktoś nie grał gry z drugiej wojny światowej, to nie wiem, gdzie się urodził człowiek. Dobra, idziemy do góry. Panowie, do góry, do góry, do góry, do góry. Szyb, wszyscy do góry, jak jeden mąż. Idziemy do góry. Idziemy wyzwalać Europę, ale to fajnie wymyślili. No, fajnie wymyślili. Dobra.
You may also give the signal to the U S S Satterlee to bombard the Germans with naval battery fire.
A, możemy to wszystko wysadzić w powietrze. Nie głupi pomysł, wysadzamy wszystko w powietrze. Szybko, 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 bo zaraz zginiecie. Cholerny C K M. Dobra, bierzemy go. A i dostał. Dobra, jesteś sam, okej. Dostali. Wow, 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 wow. Tak, do przodu może nie. Dobra, niech zostanie tutaj. Szybko mi tutaj. O nie, o, szajse, to jest ten Bromy, fuck. Szybko. Mm. Ale straty już. Szybko tu się ukrycie, zaraz będzie bombardowanie flotylli. Chyba już, już się tam się dzieje. O, już tam impreza jest, widzę. Flotylę już wali. Dobra. Uła, pięknie. Uła, pięknie. Gdzie ten medyk? Medyk jest tu.
Go, sir.
Uuu, tego będzie trzeba zarąbać.
I need a medic right now!
Wylecz.
Awaiting orders, sir.
Szybko już mi tutaj wylecz tych. Od bara. Niech tutaj mi przestanie. Albo niech idzie.
Fire in the hole!
Niemiecki granat. Eee, nasz leciał granacik. Ananas poleciał. O, to snajper. A to jest ta powietrze desantówka.
Any orders, sir?
O jedny, oni by prawie zginęli. Dobra.
There's a cannon over there!
Okej, dobra, dobra. Niech tu się nasi wyleczą. Niech kolejny się wyleczy. Trzeba zlikwidować ten karabin maszynowy.
Shit.
Chybił. I jeszcze działko jest. O, pięknie. Dobra. Dostał.
There's artillery over there!
Sniper here. I'm taking machine gun fire.
Stój, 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 stój. Chybił. Słabo trochę. Tu ty jesteś. Stój, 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 tak. Dziwne. O, dostał czepek. O, pięknie. O, jesteś tutaj kolejny. Dobra.
There's an M G nest over there!
O, i kolejny dostał czepek. Wow.
Sniper here under heavy fire.
Cholerny C K M. Wow, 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 ale się ktoś wkurzył. Dobra, niech tu leży. Bar.
Look over there!
Ua. Dobra. Cholerny C K M jest ten.
Enemy machine gun!
Always ready.
Dostał, ale za mało. Dostał.
You've now got a couple of light mortars to help you deal with those entrenched Germans.
Eee, wujek, wujek z Ameryki rzucił mi granatniki. <laughs> Dobra, niech walą. Jeszcze jeden jest, dobra. I ten kurka się uzbroi. Dobra. A skąd? A skąd ten się pojawił tutaj? Dobra, lecz mi go szybko. E, granatniki, walić mi tutaj to. Ten, moź-, e, ten karabin maszynowy. E, I medyki, we, medycy, weźcie mi tutaj ten, jak możecie. Przesuńcie mi, bo zaraz skorzystają z wszystkiej, całej amunicji. Niech sześćdziesiątka tutaj się wycofa. Dalej, o tak, super. Yy, dobra, idziemy dalej. M G trzydzieści cztery? M G czterdzieści dwa. O, dostał, dobra. Trochę niecelne te sześćdziesiątki są, strasznie niecelne i am-, amunicjożerne strasznie też. Niemiłosiernie. No niemiłosiernie to tu kilka razy to mówię. <laughs> Dobra. Żarty żartami. Piechota musi iść dalej. Idziemy. Nie wiem, czy karabin już umarł? Chyba umarł. Tak, umarł chyba. Aha, trup. Super. Największy ten, w miarę niebezpieczeństwo zostało zniszczone. Idziemy dalej.
Shit! There's a Kraut twenty millimeter still standing up there! Do something about it before it chews us up!
No, dwudziestka można was, nas ładnie przerzucić.
What the hell is this? Looks like Jerry's placed some dummy guns in these bunkers. They must have taken the real guns somewhere else.
O, i ta słynna kurka, jak widzicie, z bliska to może wygląda tak, że a, atrapa, ale z daleka jak zrobili zdjęcie, zwiat, myśleli, że to są atrapy. Myśleli, że to są działa i wróg korzystał, tak, wróg, nie wróg, tylko Niemcy na przykład um, robili takie atrapy i na w tyle ustawiali. A to nie jedni, czy to Niemcy, czy na przykład inne nacje teraz też robią w dzisiejszych czasach takie E, atrapy z powodu... Uuu, ale dużo ich jest. Dostał? Dostał. E, ale fajnie klimatycznie, uwielbiam takie strzelaniki. Odpocząć troszeczkę. Dostał. Ach, piękny grancik, piękny. Pestkujemy dalej. Dalej pestkujemy, dobra, idziemy. Kurka, jeden żo-, uuu. Dobra. Dalej pestkujemy. Zdobywamy bunkry. Medyk. Wow, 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 wow. Stamtąd. Fajnie, że można wejść do, o, do bunkra. A, do bunkra i zginąć. <laughs> Szkoda chłopa. Dobra, wysyłam nas-, następnego żołnierza. Idziesz? Żołnierzu. Dobra, działko zniszczone. Je, dobra. Zagazowaliśmy też dymem. Idziemy. Żołnierzu, idziemy walczyć. Przoduj. Idziemy zdobywać dalej te bunkry, bunkry i okopy. Wow, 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 wow. Walą jak... Oszaleli, naprawdę, Niemcy oszaleli. Przyjechaliśmy tylko na wakacje, panowie. Wow, wow, wow. Dobra, tego musimy go załatwić. Wow, wow, wow. Ah. O, to jest fosfor? Idź się trochę przeładować. Tak samo. Dużo jeszcze tych Niemców jeszcze tu się ukryło. Okej, dobra.
Nie ma nikogo. Już są trupami, dobra.
Come on, don't leave me.